Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie. Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Tomasz Słupik, komentator i publicysta, ale też wykładowca Uniwersytetu Śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Spotykamy się, bo dwa duże wydarzenia polityczne, jedno za nami, a jedno przed nami. Zacznijmy sobie od tego lokalnego, bo ono według mnie ma też jakiś pogląd na to, co może wydarzyć się w niedzielę nadchodzącą. W minioną niedzielę w Zabrzu mieszkańcy zdecydowali o tym, żeby odwołać Agnieszkę Rupniewską po roku ze stanowiska prezydenta. I to jest dzisiaj, pisząc tekst dla naszych słuchaczy wczoraj, przeglądałem sobie wyniki dokładnie i zastanawia mnie ten wynik tego, że więcej osób zagłosowało na Agnieszkę, przeciwko Agnieszce Rupniewskiej w referendum, niż zagłosowało na konkurentów politycznych, czy na właściwie na konkurentkę w drugiej turze na przykład w wyborach samorządowych, czyli na Małgorzatę Mańkę-Szulik. Ale też myślę, gdybyśmy sumowali wyniki te, które były w pierwszej turze w wyborach samorządowych, to też ten wynik referendum o dziwo byłby pewnie ciut wyższy od zbiorczego wyniku tych kontrkandydatów.
Mhm.
To zawsze, dokończę pytaniem, zawsze słyszałem, że referenda są trudne wybory, trudno zmobilizować ludzi, a to nagle tych ludzi udało się zmobilizować i to bardziej niż w trakcie wyborów samorządowych.
Tak, jest to sytuacja na pewno bezprecedensowa. Ja jej nie nazywam sensacją, choć na pewno zostałem zaskoczony. Trzecia taka w historii jakby naszego regionu, oczywiście, czy naszego województwa, to była Częstochowa, to był Bytom i teraz jest Zabrze. No, można sobie zadać pytanie, dlaczego tak się stało i dlaczego po tak krótkim czasie mieszkańcy Zabrza, po pierwsze, jak słusznie pan redaktor zauważył, poszli dość licznie do urn i zagłosowali przeciwko Agnieszce, bo tam ponad 90%, jak dobrze pamiętam, wyraziło swoje niezadowolenie i zagłosowało za odwołaniem pani prezydent czy prezydentki Zabrza. No a dwa, słusznie, i to też jakby się zgadzam, tak tytułem wstępu, że zmobilizować ludzi w referendum jest dość trudno, czyli większość tych prób po prostu jest nieskuteczna, tak, że jest komitet, jest oczywiście jakiś powód czy przyczyny, coś się dzieje złego, albo nic się nie dzieje w mieście, ale znajdzie się grupa, która chciałaby się z różnych powodów pozbyć włodarza miasta. I no, takie referendum jest rozpisywane, przychodzi ten dzień, ta niedziela, kiedy ludzie idą do urn, no i najczęściej nie ma tego progu ważności, po prostu i takie referendum jest wiążące i prezydent, prezydentka nie jest odwołana. W przypadku Zabrza stało się inaczej i to jest też na pewno w historii naszego województwa też rekordowa sytuacja, no bo to było rok i parę dni dosłownie po wyborze i po zaprzysiężeniu pani prezydent Agnieszki Rupniewskiej. Co się podziało? No, podziało się wiele rzeczy, czy wydarzyło się wiele rzeczy. Moim zdaniem jedna z takich głównych to są błędy w polityce komunikacyjnej samej Agnieszki Rupniewskiej i najbliższego otoczenia, bo dodajmy, że Zabrze znalazło się, kiedy obejmowała urząd, w trudnej sytuacji finansowej. Budżet nie był zrównoważony, państwo musiało tutaj, czy budżet państwa musiał udzielić pożyczki, żeby było na bieżące funkcjonowanie miasta, czy wręcz na wypłaty dla urzędników. Oczywiście były cięcia, były zwolnienia, był problem z finansowaniem instytucji miejskich, w tym, o ile dobrze pamiętam, Teatru Zabrzeńskiego. Zostały podniesione podatki lokalne, co oczywiście z różnych powodów wywoływało czy wywołało duże niezadowolenie, a w momencie, kiedy to niezadowolenie i ta może i nawet frustracja czy rodzaj gniewu pojawił się, to też znalazła się grupa ludzi, która chętnie chciała te emocje zagospodarować. To się udało, zebrali podpisy, 14 tysięcy, zgłosili wniosek, referendum się odbyło i w konsekwencji pani prezydent została odwołana, będzie teraz powołany komisarz i za 3 miesiące będziemy mieli wybory. Zobaczymy, to prawdopodobnie będzie z tego, co liczyłem, początek sierpnia. To też jest ciekawe, kto w tych wyborach wystartuje, no i kto ma największe szanse, żeby zostać nowym prezydentem Zabrza.
No i kto zmobilizuje ludzi, żeby w wakacje poszli zagłosować? To też...
To jest też prawda. To jest też pytanie, czy to będzie sierpień, czy to będzie, zobaczymy. Nie? Zobaczymy, kto też zostanie komisarzem.
Mhm.
No tam też jest ważna sprawa takiego symbolu Zabrza, jakim jest klub piłkarski Górnik Zabrze. Tam się już zaczęły wstępnie sprzedaż tego klubu, prawda? No teraz myślę, że ta transakcja zostanie jakoś tam zahamowana i pewnie do tej transakcji czy tej sprzedaży dojdzie już po wyborze nowego prezydenta czy prezydentki, bo nie sądzę, żeby w czasie rządów komisarza to miało miejsce. Dodajmy też, Zabrze należy, i tu też jest pewien kontekst, do tych miast, które tą transformację od przemysłu ciężkiego do, nazwijmy, jakiegoś modelu poprzemysłowego, no też nie radziło sobie najlepiej, tak?
Duża kopalnia Makoszowy, ale to nie tylko kopalnia Makoszowy, prawda? Więc jak patrzymy na takie współczynniki społeczne czy gospodarcze, no to na tle miast, które sobie poradziły dużo lepiej, takie jak Katowice czy Gliwice, no Zabrzanie wypadają najlepiej, prawda? Są w tej, powiedzielibyśmy, drugiej lidze naszego regionu, więc co się udało w Zabrzu, to jest ważne. No w Zabrzu udała się chociażby turystyka przemysłowa, natomiast dla ponad grubo 100-tysięcznego miasta oparcie swojego rozwoju na, nie wiem, kopalni Guido czy tej Królowej Luizie, prawda, i innych tego typu atrakcjach, obiektach poprzemysłowych, no to jest zdecydowanie za mało. To muszą być miejsca pracy, to muszą być miejsca odpoczynku, to muszą być szkoły, to musi być infrastruktura, no to muszą być te wszystkie elementy, które składają się na przyjazne miasto, w którym ludzie chcieliby mieszkać, pracować, żyć i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc to się nie udało, a prezydent Mańka Szulik, tak, która rządziła 16 lat, też no, z zmiennym, nazwijmy to, szczęściem radziła sobie z tymi problemami, o których wspominam.
Przekrójmy jeszcze tą rozmowę na to, co się w niedzielę wydarzyło albo w ostatnich tygodniach. Ja też, prawdę mówiąc, przyznam się, zakładałem, że to referendum raczej będzie czymś, o czym szybko zapomnimy i nie zmieni jakoś.
Ja bardzo podobnie.
<laughs> Nie przykładałem do niego zbyt wielkiej wagi, też patrząc na to, że referendum, które kilka dobrych już lat temu w Bytomiu się organizowało, miało zdecydowanie poważniejsze problemy do tego, żeby być skuteczne, a było nieskuteczne.
Mhm.
No i przeglądałem sobie cały poniedziałek, siedziałem i zastanawiałem się, co tutaj się zadziało, jakie procesy zaszły. Prawdę mówiąc, jedynymi emocjami, jakie widziałem, które potrafię zrozumieć, być może z pomocą za chwilę eksperta, to tak, że to wyszło tylko z tego powodu, że mamy wybory w kolejną niedzielę, wybory prezydenckie i jest taka mobilizacja elektoratu PiS-u, który trochę w taką z tego Zabrza zrobił twierdzę, którą możemy odbić. I zmobilizujmy się i działajmy. I w zasadzie jak na profilach, zaryzykuję stwierdzenie, że na profilu żadnego polityka Koalicji Obywatelskiej szeroko rozumianej nie znajdziemy informacji o referendum, tak na politykach z całej Polski, polityków Zjednoczonej Prawicy, PiS-u, czy jak zwał, tak zwał, czy Konfederacji, to tych wpisów zachęcających do pójścia za głosowanie i o tym, że jak bardzo to jest ważne, to nawet można byłoby w pewnym momencie stwierdzić, że to jest ważniejsze od tych wyborów w przyszłym tygodniu prezydenckich, bo te są realniejsze do tego, żeby coś ugrać.
No to jest prawda, to jeszcze kontekst się pojawił, znaczy no, można by powiedzieć wręcz klęska kampanii, czy najpoważniejszy zakręt W kampanii Karola Nawrockiego moim zdaniem w dużej mierze utrata szansy na to, żeby odnieść w tych wyborach sukces.
Czy
Więc to Zabrze stało się rzeczywiście takie symboliczne, ale ma pan redaktor rację, że to wcześniej już ta mobilizacja była podgrzewana, bo wiemy, że te wybory znowuż w tym polaryzacyjnej formule funkcjonują. Właściwie to jest rodzaj referendum, prawda, przeciwko rządom Donalda Tuska, koalicji szerzej, tego sojuszu, który wyłonił się po wyborach 15 października. Czy to będzie miało konsekwencje, bo tu warto sobie takie pytanie dla wyborów ogólnopolskich i ja mam spore wątpliwości, a co do tych wątpliwości, czy te moje wątpliwości jeszcze potwierdza chociażby wczorajsza debata. Warto, panie redaktorze, zwrócić uwagę, że żaden, a szczególnie kandydaci prawicy, w tym Karol Nawrocki, w ogóle o tym referendum nie przypominali. Rzeczywiście ja też obserwowałem sobie profile, czy to na Facebooku, czy na X-ie polityków, także i tutaj regionu. Michał Wójcik bardzo tutaj się w to angażował, gdzieś tam konferencję organizował pod urzędem Zabrza, gdzieś to się przetoczyło w mediach ogólnopolskich, owszem, ale specjalnie sprawa jakby na tą chwilę ja nie widzę, żeby ona żyła i nie widzę też, żeby mogła być aż tak bardzo w kampanii wyborczej wykorzystywana. Czy ona da jakąś nową dynamikę kampanii, szczególnie kandydata PiS-u, czyli czy obywatelskiego kandydata popieranego przez prezesa Jarosława Kaczyńskiego? Na tą chwilę tego nie widzę. Raczej obserwuję spadki, na razie niezbyt duże poparcie dla Karola Nawrockiego, związanego oczywiście z aferą z panem Jerzym i kawalerką. To wyraźnie widać, natomiast żeby jakimkolwiek echem referendum zabrzańskie się odbiło i żeby ono zaczęło żyć w kampanii, ja tego nie widzę. Zobaczymy najbliższe dni.
To inaczej. To ja się zastanawiam, czy to nie jest tak jak z emocjami, które trochę też przegapiliśmy, komentując politykę przy okazji wyborów europejskich, ale nie tych teraz, tylko tych poprzednich, kiedy wyborcy, przy dużej frekwencji wyborcy PiSu się zmobilizowali wtedy i właśnie poszli głosować i trochę zmienili wynik, czy nie trochę zmienili wynik wyborów tak realnie. I tego nie było widać w sondażach. Nie? To była taka mobilizacja na ostatniej prostej, której nie było widać w sondażach. I pytanie, czy właśnie to referendum nie jest czymś, co trochę pokazuje, że jednak właśnie ta mobilizacja po stronie szeroko rozumianej prawicy, wszystkiego, co jest na prawo od Koalicji Obywatelskiej, no jest właśnie większa niż nam się wszystkim wydaje. I to niekoniecznie jest głosy na Prawo i Sprawiedliwość, tak, ale może na, nie wiem, Konfederację albo jakieś inne, no właściwie nie ma sensownych innych kandydatów protestu przeciwko temu, co obecnie jest opcją rządzącą, za bardzo nie ma, tak, ale...
No tylko, że wiadomo, sytuacja w Zabrzu nie jest 1 do 1, nie? Ten poziom frustracji, niezadowolenia i tak dalej, pójście na głosowanie przeciwko Agnieszce Rupniewskiej to nie jest 1 do 1 wyborcy prawicy, choć Zabrze, jeżeli byśmy to jako takie laboratorium je potraktowali pewnych nastrojów, no to pokazuje wyraźnie, że rzeczywiście jest jakiś poziom niezadowolenia. Czy on się przełoży jakby w skali Polski, zobaczymy. Sondaże rzeczywiście częstokroć wielu rzeczy nie pokazują, czy gdzieś im to umyka, ale na razie jak patrzymy na taką nawet ten długi trend, są tacy też specjaliści, którzy to analizują nawet od pół roku przynajmniej, jak i nie dłużej, no to one są dosyć stabilne, nie? Szczególnie dla tych dwóch pierwszych i głównych kandydatów. Pozostali tam się to troszeczkę zmienia, szczególnie ostatnio taki trend wzrostowy notuje Lewica, czyli Magdalena Biejat, Adrian Zandberg. Wcześniej miał niezłe notowanie, zresztą niektórzy okrzyknęli sensacją tych wyborów Sławomira Mentzena, który prawie, że czy niemalże wyprzedział lub w niektórych sondażach wyprzedzał samego Karola Nawrockiego, co byłoby absolutnie największą sensacją tych wyborów. W tej chwili te notowania się ustabilizowały, co będzie w niedzielę, to się okaże. No, pierwsza tura jest taką, można powiedzieć, przygrywką, prawda? Taką rozgrzewką, bo de facto można powiedzieć niejako się zeruje cały system i cała rozgrywka między pierwszą a drugą turą i to jest te kluczowe 2 tygodnie i druga tura tak naprawdę rozstrzyga, a nic nie wskazuje na to, żeby to się miało, te wybory miały się rozstrzygnąć w pierwszej turze. Ale tu z pana jakby diagnozą, sugestią, pewną obserwacją bym się zgodził. Warto, jasne, ten przypadek zabrzański obserwować. Czy on nie jest rodzajem kamyka, kamyczka, który może nie tyle uwiera w bucie, a może i wręcz uruchomić lawinę, to się okaże. Ja bym go nie przeceniał, tak myślę, a mogę się mylić. Mogę się mylić, ja bym go nie przeceniał, tak jak mówię, zobaczymy w niedzielę, nie? To nam więcej powie. Teraz kampania często łapie takie tematy, które nam by się wydawały, czy inaczej, koncentruje się na tematach, które by nam się wydawały wcale nieważne. Dzisiaj nawet z mediów dzwoni do mnie z pytaniami o to, co wręczył Rafał Trzaskowski w białej kopercie Karolowi Nawrockiemu. Ja mówię, no to najlepiej pytać Rafała Trzaskowskiego, nie? <laughs> Cóż ja mogę powiedzieć, co wręcz to chyba najlepiej wie. Ewentualnie Nawrockiego, jak otworzył kopertę i przeczytał, co w tej kopercie się znajdowało.
Jako jesteśmy już na finiszu, pewnie jeszcze się dużo wydarzy w te ostatnie dni w kampanii, pierwszej tury też, to myślę, że wszyscy jesteśmy pewni.
Coś, co zapisało się w pamięci pozytywnie albo negatywnie?
No w pozytywnym zacznę od, można powiedzieć, permanentnej debaty, czy kampania jako jedna wielka debata, to znaczy ich ilość była absolutnie wyjątkowa i bezprecedensowa. Oczywiście w pewnym momencie wydaje mi się, że już ta ostatnia debata w Republice i w telewizji publicznej to już był przysłowiowy przesyt. To znaczy ja nie uważam, że powinno je się liczyć czy reglamentować i tak dalej, ale myślę, że przede wszystkim dla takiej publiczności, nazwijmy, która rzadziej przygląda, interesuje się polityką, to mogło być już trochę za dużo, ale z drugiej strony kandydaci mieli unikalny okazję, żeby się tam zaprezentować. Prawda? Dobrze, źle, pozytywnie, negatywnie, swoje emocje, jak mówią, co mówią, jak się ubierają, prawda, jak się prezentują przed kamerą, więc to było ciekawe. Jeszcze tak ten temat zawężając, mnie się bardzo podobała debata, w której de facto kandydaci sami się przepytywali. To była najciekawsza, najkrótsza, najdynamiczniejsza. Myślę, że to jest ruch w dobrym kierunku. Znaczy te rytualne przepytywanie przez dziennikarzy, kiedy oni tak nie odpowiadają lub wygłaszają jakieś swoje te mini, minutowe expose, to widać, że ta formuła się w pewnym sensie zużyła, a tą taką właśnie nową, świeżą formułą jest to, o czym wspomniałem, czyli właściwie kandydaci się wzajemnie przepytują i to nabiera dynamiki, prawda? No, przypomnę tylko Państwu, że sprawa z kawalerką Karola Nawrockiego zaczęła się od pytania o kwestie mieszkaniowe Magdaleny Biejat, kiedy wypalił kandydat PiS-u, że ma tylko jedno mieszkanie, a potem się okazało zupełnie, zupełnie inaczej, prawda? Więc można by powiedzieć, że Magdalena Biejat właściwie uruchomiła tą lawinę i spowodowała, że no, Nawrocki jest w bardzo, bardzo poważnych opałach. Niektórzy mówią, że to był taki moment, kiedy już można wystawić nagrobek i napisać kampania. Ja bym nie przesadzał, tak? Kampania Karola Nawrockiego. Co mnie negatywnie zaskoczyło, to znaczy negatywnie zaskoczyła mnie nadreprezentacja prawicy, prawicowych poglądów. Jedna z debat w telewizji, o której już wspomniałem, Republika, no to był moment, w którym była ksenofobia, dyskryminacja, nietolerancja, antysemityzm i tak dalej, prowadzący w ogóle na to nie reagowali, prawda? Więc wyglądało to nieciekawie, jakby to ktoś oglądał, kto nie ma pojęcia o Polsce, to doszedłby do wniosku, że 3/4 polskiego społeczeństwa są antysemici, antyukraińsko nastawieni, prawda, ludzie z jakimiś takimi, no wręcz powiedziałbym dosadnie jaskiliowymi poglądami. To mnie zdecydowanie negatywnie zaskoczyło, czy to jest jakby element, który, no, nie chcę też wybrzydzać, bo to zabrzmi trochę jak takie jeremiady jajogłowego, prawda, no, że forma to absolutnie przykryła treść, nie? Że jakby no, nasza wieś z kraja i nasza wieś spokojna, natomiast przez świat przetaczają się burze, burze polityczne, burze ekonomiczne i tak dalej, a kandydaci często o drugo-, trzeciorzędnych sprawach mówią, a co więcej też obiecują gruszki na wierzbie przysłowiowe i rzeczy, na które prezydent będzie miał w ograniczonym zakresie wpływ, a nawet jak będzie to powiedzmy prezydent, który będzie współpracował z rządem, to i tak cały ten ciężar jest po stronie rządu, parlamentu, on rzeczywiście może pewnych rzeczy dopilnować, może lobbować, może wpływać, może zgłaszać inicjatywę ustawodawczą, ale wpierw musi to z większością sejmową i rządem uzgodnić, żeby cokolwiek przeforsować, nie? Więc niektórzy byli kandydaci, którzy naprawdę już malowali taki obraz no, wręcz doskonałej Polski, że jak oni tylko ten urząd obejmą, to po prostu niczym za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wszystko zmienią. No, dominował temat bezpieczeństwa, nikogo to absolutnie nie dziwi. Jedni to robili lepiej, inni robili to gorzej, prawda? Kandydat, ten, który wygra wybory, to będzie ten, który w oczach Polaków i głównie w oczach, ale też będzie zaspokajał taką emocję. To jest ten, który na trudne czasy najlepiej sobie poradzi, prawda? W polityce zagranicznej, w kwestiach dotyczących wojska, w kwestiach też pewnego wysiłku mobilizacji społecznej, przecież wydawania dla kraju, który jest krajem średnio zamożnym, 5% PKB to jednak jest duży wysiłek, bo powiedzmy sobie szczerze, te pieniądze, które idą na armię i na zbrojenia, no to one muszą być zabrane z innych obszarów, nie? Z edukacji, z badań, z rozwoju, z służby zdrowia, infrastruktury i tak dalej, i tak dalej, więc to jest na pewno dla społeczeństwa w dłuższej perspektywie może być dolegliwe i możemy zacząć odczuwać jakby skutki, nie? Przekierowania tych olbrzymich strumieni finansowych właśnie na czołg. Była jedyna kandydatka, to przypomnę, Joanna Senyszyn, która właściwie stała się niemalże memotwórczy, jest memotwórcza w tej kampanii, spodobała się młodym ludziom, która stanowczo mówiła, że to za dużo i że te pieniądze możemy lepiej, ale ona była jedyna, reszta to był chór. No i jeszcze tego kandydata prorosyjskiego, może nie będę wymieniał, bo szkoda tego nazwiska wymieniać, który tak pacyfistycznie był nastawiony, ale rzeczywiście większość chórem kandydatów po prostu się licytowała, co oni to zrobią, ile pieniędzy wydają na armię, czy na zbrojenia, czy na obronę cywilną.
To jest tak właśnie słowem zakończenia. Myślę, że Joanna Senyszyn to jest właśnie osoba, o której chciałem na koniec zapytać. Myślę, że ta postać udowadnia, jak dobre kadry Abstrahując od poglądów i tego, co sądzimy o SLD, jak dobre kadry SLD miało, jak dobrze przygotowywało swoich ludzi. Po latach Joanna Senyszyn wydawałoby nam się pewnie jeszcze rok temu, że to jest politycznie martwy byt. Wchodzi i właściwie robi show, tak? Gdyby na tym realnie stała partia, to myślę, że może byłoby to mniej motwórcze, a równie chwytliwe dla młodych, nie? To ciekawe zjawisko, że lewica, która obecnie sobie nie radzi, no jednak ta stara lewica SLD-owska to jest jednak coś, co nadal potrafi się odnaleźć w każdych warunkach.
To prawda, tu się zgodzę. Rzeczywiście był moment, kiedy rzeczywiście SLD po aferze Lewina mocno podupadło. Gdzieś to się wszystko rozpierzchło, kilka razy się przetransformowało, prawda? Kilka metamorfoz ta lewica przeżyła, ale rzeczywiście jest jeszcze paru, w tym Joanna Senyszyn, o której pan redaktor wspomniał, polityków, którzy mają pewien potencjał i tak i serio, i półpoważnie, czy zupełnie niepoważnie, no ale przypomnę, Joanna Senyszyn jest profesorem ekonomii, więc też potrafi mówić, analizować dane, często je przytacza, prawda, ma dość spójne te swoje wystąpienia, nie przekracza czasu, ma też poglądy takie, nazwijmy to dość jednoznaczne, prawda, takie integralnie lewicowe z jakąś nutką czy nutą antyklerykalizmu, to szczególnie młodym ludziom, którzy się w szybkim tempie sekularyzują, ten styl i ten sposób może się podobać. I to jest taka, nie wiem, która młodość, może trzecia, może czwarta polityczna Joanna.
Trochę takie lustrzane.
Ona, myślę, że sama się nie spodziewała. Ja myślę, że ona się sama nie spodziewała, że stanie się, że tak powiem. Jestem ciekaw jej wyniku, tak. No myślę, że on gdzieś tam będzie, no i jednocyfrowy, ale jestem sam ciekaw i rzeczywiście warto by, pewnie to zbadają, jaki tam przekrój, jakie grupy wiekowe, czy ta grupa, która tak ją w internecie mocno wypromowała, rzeczywiście pójdzie na nią zagłosuje, tam powiedzmy do 29 roku życia. Ja tu jestem tego ciekaw.
Tak, myślę, że to będzie raczej taki lustrzane odbicie Janusza Korwina-Mikke, tak, który robił show, ale na wynikach się to nie odbijało.
Tak, to troszkę taka symetria, tak, tylko tak, Korwin-Mikke jest bardziej obskurancki, a powiedzmy Joanna Senyszyn gdzieś tam.
Ale to jest inna strona medalu politycznego, nie? Tak lewica.
Tak, inna strona, tak. W pewnym sensie jasne, że to jest rodzaj pewnej symetrii czy lustrzanego odbicia, ale po lewej stronie. No też jest często, no powiedzmy sobie, elekcja prezydencka jest też rodzajem, no, profesor Antoni Dudek nazywa to cyrku igrzysk, prawda, w którym właśnie takie wyraziste postaci świetnie się w tej kreacji takiej, no wręcz rozrywkowej sprzedają. Jak ktoś jest nijaki, niewyrazisty, to gdzieś w tym tłumie znika, a ktoś, kto umie się wyróżnić, a Joanna Senyszyn potrafiła to zrobić i dlatego zbierała, że tak powiem, pozytywne recenzje i stała się popularna właśnie wśród młodych ludzi, czego chyba niewielu ekspertów, łącznie z nami, jak słusznie wcześniej pan redaktor wspomniał, tego się nie spodziewaliśmy.
Tomasz Słupik był naszym gościem, dziękuję bardzo i myślę, że w imieniu obojga nas i innych naszych gości zachęcamy do tego, żeby w niedzielę na wybory pójść, zagłosować, niezależnie na kogo.
Tak, oczywiście ja też Państwa namawiam, proszę pójść i głosować. Dziękuję za zaproszenie i dziękuję serdecznie Państwu.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.